Cześć, z tej strony Dombro i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym dniu Team of the Year. Mamy dziewiętnastą. Wyszła na razie drużyna, czy drużyna, w sensie trzech napastników, wiadomo, był to Lewandowski, Mbappe oraz Cristiano Ronaldo. Co ciekawe, mimo tego, że Lewandowski jest uznawany za najlepszego zawodnika w tym roku, dostał overall dziewięćdziesiąt osiem, a jak wiemy w poprzednich latach przeważnie po prostu zawodnik, który dostawał e, takie też wyróżnienia czy nagrody, dostawał overall dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc no troszkę, troszkę można powiedzieć, że yy, słabo ze strony E A, że jest to tylko dziewięćdziesiąt osiem, ale nie można narzekać, no w końcu Polak rodak w drużynie roku. Ja przygotowałem dla Was dwadzieścia jeden paczek, yy, przejdziemy sobie także jeszcze później na konto mojego znajomego Krzycha, a także mojego serdecznego ziomeczka z Norwegii, Pawła. Także u niego też sobie pootwieramy trochę paczek, będą paki za sto dwadzieścia pięć tysięcy, za sto tysięcy, za pięćdziesiąt tysięcy i mnóstwo różnych innych paczek. Także naprawdę zapowiada się ciekawie. Wiecie co, otworzymy sobie najpierw tą paczkę z sześcioma złotymi rzadkimi piłkarzami. A może tutaj jednak coś, coś wypadnie. No walkoutu nie ma, ale chyba ponownie są ekrany. E, Meksyk, bramkarz, kto to jest? To znowu jakiś inform, kurczę. W sumie spoko, no, no drugi inform, co prawda no nie jest to jakiś wybitny inform, ale no zawsze się gdzieś przyda. Tym bardziej, że, że jest to paka wymienna w ogóle, co w tej, co? Delight, Diego Carlos, dwa informy, no przecież, no kurde. Nie no, to, to ta paczka naprawdę na plus. Wiecie co, zrobimy sobie tak, tego sobie wystawimy na licytację, on pewnie gdzieś tam zejdzie. Lodeiro sobie quickselluje, bo on tak raczej nie jest nic warty. Mm, tutaj znowu chyba są ekrany, tym razem Dania, bramkarz będzie to e, oczywiście Schmeichel, osiem cztery, no więc idziemy w górę, no, no <laughs> bądź co bądź idziemy w górę. Nie jest to może jakieś, yy, o, spoko, Tagliafico osiem cztery, Ibra osiem trzy, więc, więc no coraz lepiej, coraz lepiej, ale no do jakiegoś tam wysokiego overalla, czy do to, to w ogóle to jest. Yy, tu mamy mega paczkę, no i znowu brak walkoutu, ale chyba znów są ekrany. Tym razem jesteśmy w Hiszpanii, S P, czyli będzie to Koke albo Saul. No jest to Koke, osiem pięć, czyli w sumie lepiej, bo wyższy overall. No więc fajnie, bo przyda się do jakiegoś S B C, no poza tym no nic, nic, nic specjalnego. Aj, no i nie ma walkoutu, no jest niebieska karta, ale to będzie oczywiście Conmebol, żadne toty, żadne takie. Yy, chociaż może coś jeszcze pod tym się ukryło, no, no nie wiem, no jest Lenglet, jest Lenglet, no ale to on raczej też do przepalenia bym powiedział, bo po pierwsze jest niewymienny, a po drugie to też nie jest jakaś wybitna karta, żeby nią grać, tym bardziej, że mamy Kundę, no i Joe Gomeza. No i ostatnia paczka na dziś, jeśli chodzi o moje konto, złota paczka zawodników, oczywiście za pięćdziesiąt tysięcy, no i bez walkoutu, czyli bez jakiegokolwiek walkoutu na moim koncie i dodatkowo bez ekranów trafiamy Arona Ramseya osiem dwa, czyli najlepszymi trafami był Koke i Delight osiem pięć, jeśli chodzi o moje konto, a teraz przenosimy się na konto Pawła. Jesteśmy na koncie Pawła. Paweł przygotował do nas osiem paczek, też, też dosyć spoko, nawet lepszych w sumie niż moje, bo mamy tutaj dwie złote paczki zawodników premium, no i przede wszystkim dwie paki Ultimate, które gdzieś tam zrobił sobie za swapy. No więc no naprawdę tych paczek, no może nie jest aż tyle jak u mnie, ale no są, są lepsze po prostu. No więc otworzymy sobie najpierw tą małą złotą paczkę rzadkich piłkarzy. Mm, dobra. Cyk. Leci pierwsza paka na koncie Pawła. Zobaczymy, czy uda nam się coś, coś tutaj trafić. No i co? No walkoutu nie ma, ale chyba są ekrany z tego, co mi się wydaje. Urugwaj, więc będzie to Godin. Cagliari osiem pięć, no więc overall myślę jak najbardziej, ale cały czas nie potrafimy przebić tego osiem pięć, no bo najwyższy overall jaki był u mnie to też była osiem pięć. No a tutaj mamy Godina i kto z nim? No tak nie bardzo. <laughs> Ocampos, więc no, no, no nie ma jakichś fajerwerków. Dobra, przejdziemy sobie na mega paczkę. trzydzieści kart, osiemnaście rzadkich. No i co tutaj? Walkoutu znów brak, ale jest inform, więc jakiś tam informik wypadł. Brazylia, S O i będzie to Znans, kto to jest? Andrei Girotto. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz widzę tego gościa. Może gdzieś tam radzi sobie dobrze, czy tam przyzwoicie, ale powiem wam szczerze, że pierwszy raz o gościu słyszę. Do tego Burki. Także no naprawdę, naprawdę spoko, bo Burki też tam jakiś fajny overall. Jeszcze paczka kontraktów. Mm, dobra, no to teraz y, paczka piłkarzy Electrum Prime. Tutaj już mamy sześciu rzadkich, sześciu złotych, sześciu srebrnych, więc troszkę szans. Jest walkout! Jest walkout i to jest chyba inform. Włochy, S O, więc będzie to Angelo Ogbonna. Kurde, już myślałem, że jakiś lepszy walkoucik, myślałem, że może jakiś kurcze Pogba albo, albo Ben Yedder, ale no Ogbonna też jest dobry. Pierwsza paczka z dwóch paczek Ultimate, sto dwadzieścia pięć tysięcy monet warta ta paczka. I jest walkout. To jest najważniejsze, że jest walkout, jest to inform, jest to Francja, napastnik. Kurde, już myślałem, że będzie Ben Yedder, a to jest ten Ajurkę. Troll jeden, pieprzony, kurde. A, już myślałem, że będzie ten Ben Yedder, pół miliona by było, a tak, no, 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 no nie, no nie ma pół miliona, bo on kosztuje jakieś trzydzieści tysięcy. No ale posypało trochę tymi kartami. dziewięć duplikatów. Yy, Ginter. Powysyłamy sobie to wszystko na transferową oczywiście. Przed nami ostatnia paczka na koncie Pawła, ale za to jaka? Paczka Ultimate. W pierwszej był co prawda walkout, ale dosyć, no dosyć kiepski. A tutaj nie ma walkoutu.
Ach, są ekrany, Argentyna, napastnik, P S G, no czyli osiem pięć karta, Mauro Icardi. No nie powiem, żeby to było coś wybitnego, no. E, Kingsley Coman, Banega, ale znów osiem duplikatów, może tam ktoś będzie jeszcze taki w miarę powiedzmy grywalny. E, no i co, no jeśli chodzi o konto Pawła, no to to by było na tyle, a teraz przechodzimy na konto Krzycha. No to jesteśmy na koncie Krzycha, tutaj też trochę tych paczuszek, e, dla nas przygotował, e, jedenaście chyba z tego co wiem, plus jeszcze tam jakieś pewnie paczki za ważne mecze i tak dalej. E, duża złota paczka premium, druga paka, no nie jest to jakaś może wybitna paczka, ale zawsze tutaj coś może polecieć. E, tutaj chyba jest, są ekrany Nigeria, S P D, więc będzie to Ndidi z Leicester City, no więc tym Leicester kurczę też sypie, bo wcześniej Schmeichel, teraz Ndidi. E, no tutaj poza tym nic wybitnego. Mm, no i co? E, no, no nie. Ekranów nie ma. A, nie, są ekrany, kurczę. S O. Alderweireld osiem pięć. No powiem wam, może być. Jak najbardziej może być. Yy, Druga mega paczka. No i zobaczymy, co ta paczka ze sobą przyniesie. Mamy walkout. Mamy walkout, czyli no jest ok. Anglia, L S, Sterling. Tylko pytanie, czy Krzycho ma, czy ten Sterling jest wymienny. Bo mi się wydaje, że nie. A Krzycho ma też niewymiennego Sterlinga. O kurde, to będzie chyba największy quicksell w historii. Jeszcze Walker. Nie, czekajcie, czekajcie. Nie gadajcie. Nie gadajcie. No i co ja mam w tej chwili zrobić, no? Nawet ich nie mogę wysłać na transferową, no co ja mogę zrobić? No jedynie wyjdź i odłóż na później chyba. No i co, ale teraz nie będę mógł paczek chyba otwierać. No to chyba muszę ich squicksellować, potem sobie ich jakoś odzyskam, bo kurde, co ja zrobię? No cholera, no nie mam co zrobić. No muszę ich squicksellować. Najdroższy quicksell na świecie. Naprawdę. Mega paczka rzadkich zawodników. Mega paczka przed nami. Trzecia już. Nie ma walkoutu, ale jest Conmebol. Chyba Com... A co to jest? Maroko. Karta z Ligi Mistrzów. A, Hakimi. osiem trzy.
Dwie karty z Ligi Mistrzów, no to już lepiej, lepiej. Kurczę, gdyby ta mega paczka była wymienna, no kurde. Tyle by było sianka, a tak, no, no nie, tak to jest dupa. Totalna dupa. Pierwsza z paczek za pięćdziesiąt tysięcy przed nami. E, no i co? Nie ma walkoutu, ale są ekrany. Hiszpania, S P. Nie, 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 nie. <laughs> Drugi raz Koke i to znowu będzie Quixel chyba. O, naprawdę. No, no i co? No i to tyle, jeśli chodzi o konto Krzycha. Także ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to wiecie co zrobić. Łapka w górę i subskrypcja, żebyście byli na bieżąco, no bo jest Was, z tego co patrzyłem w statystyki, ponad siedemset osób unikalnych widzów, którzy wpadali na mój kanał, a subskrypcji jest jak na razie tylko dziewięćdziesiąt, więc jeśli możecie, to kliknijcie ten przycisk subskrybuj. Was to nic nie kosztuje, a mi to pomoże w dalszym rozwoju kanału, żeby ten kanał się po prostu rozrastał. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.